Hej, cześć, siemano, z tej strony Kozak. Dziś sobie zagramy w Minecrafta. Gramy na moim serwerze oczywiście. Okej, tak będzie lepiej. Zbudowałem ten swój domek. No, zbudowałem go, wiem, sorry, że zbudowałem go poza odcinkiem. Ale tak. Tu będzie ziemia. Już jedno mam. Ziemia na uprawy. Żeby mi jedzonka nie brakło. I teraz lecimy jeszcze do kopalni, ale najpierw... A, to jest fajne. Dobra, znam to. Ale najpierw polecimy pod... Najpierw polecimy jeszcze po kilof i w ogóle. Teraz jest coś nowego, jest właśnie to. To jest super, muszę przyznać. Na przykład jak skraftować coś, powiedzmy tutaj. No powiedzmy, nie wiem, naprawdę, pszenica. A, okej. No to nam na przykład pokazuje, jak zrobić niektóre rzeczy, na przykład wędkę. A propos wędki. No okej. To my tu zrobimy sobie... A wędkę jak zrobić tak w ogóle? Bo nie wiem, naprawdę. Jak zrobić wędkę? Chwila, to będzie gdzieś tutaj. Nie, to chyba będzie gdzieś tu. A, okej, bo tu jeszcze jest to. Tu mamy jedną. Jedną i tu mamy dwie. Aha. Okej. To my sobie na razie skraftujemy tylko... Kurde, kilof by się przydał. A nie, mamy kilof, no tak. Jeszcze łopata tylko. I lecimy do kopalni. Będzie jeszcze osobny odcinek o update'cie tym. Znaczy, no w sumie to jest update. O tym update'cie z tym... No z tym co teraz. Obejrzymy to sobie na spokojnie w innym odcinku. Chwila. Gdzie jest ta nasza kopalnia? Ona gdzieś tu. Ona jest tutaj. Już mam. <laughs> Namierzyłem. Okej. O, mamy. Kurde. Mamy to żelazo. Przyda nam się do miecza. Tylko jedno. Nie, dużo nawet. Tego. Super.
O, jeszcze węgiel, ale super. Da mi takie... Nie, żartuję. Co, ile tego tutaj jest? Jeszcze taki spawner. Okay. Ach, nie, w sumie teraz jestem na takim materiałowym, w materiałowej biedzie, bo nie mam za bardzo nie mam za bardzo narzędzi. O, jak dużo tego węgla. Okej. Teraz to mogę już handlować z wieśniakami. Jaki to będzie fajny korytarz. Nie. Już nie będzie taki fajny. O. Tu da się przejść na inną stronę. <laughs> Tutaj jeszcze ten. O tak. Już myślałam, że się zapadłem gdzieś. Okej. Sobie kopiemy, kopiemy. I ile teraz tego mamy? U, 11 i 26. Czyli jeszcze z wieśniakami. Kurde. Boję się trochę. Dobra, na shifcie lecimy. Jolo. Okej. Uff. Ale super, dobra. Tu już nic nie ma, ale jest dużo żelaza. Chodziło mi o potworki, że nie ma. To będę mieć dużo do przepalania. Teraz potrzebuję jeszcze przy okazji dużo węgla. No. I jakoś się przeżyje. Okej. A jeszcze tutaj mamy. No i to wszystko. Jeszcze tu. No myślę, że stak węgla będzie... Nie no, może nie będzie na 100%, ale może będzie stak węgla. I chyba skopiemy cały kilof. Skopiemy cały kilof. Ach. Pochodnia. Żeby nie było czarne jak w dupie u murzyna. Dobra, tutaj sobie tak pięknie, ślicznie. Będzie opening z Clash Royale. Nie zdradzę jeszcze, jakie mam skrzynie. Jak będziemy mieć... Jak wszystkie mi się otworzą, to dopiero nagram. I tak. Teraz sobie wykopiemy na razie tylko to. W następnym odcinku będą jeszcze... Kurczę. Będą jeszcze dwa odcinki.
Okej, super. Okej, fajnie, fajnie. I teraz będzie ciemno. No. Oczywiście. No to zamiast tej drabinki i okej. Super. No, będzie dużo do kopania. Czyli ten odcinek jest taki na kopanie. I taki informacyjny, a następny będzie taki już trochę dłuższy. Bo teraz muszę się tak śpieszyć trochę. Wiem, że jest sobota, no ale mam dużo do zrobienia. No nie wiadomo jeszcze kiedy to oglądacie oczywiście. Jeszcze tutaj żelazo. Tak, to jest bardzo dobra kopalnia. A nie, tu już wykopałem. Jeszcze tutaj ten węgiel. Czy tutaj dosięgniemy? Tak, na spokojnie. Czemu nie? Czemu my mamy nie dosięgnąć? O, tutaj super, pięknie i o nie. <laughs> Super, pięknie i o nie. Jeśli oglądaliście u niektórych już odcinki z tego nowego update'u, możecie no, dowiedzieć się, że są papuszki, że są papuszki. Tylko nie wiem, gdzie one występują. Teraz będzie dość dużo odcinków z Minecrafta. Okej. No i myślę, że możemy iść. To byłoby na tyle z tej kopalni. To już nic. Co? Jest już noc? Uff, a my długo kopaliśmy. Dobra, na sprincie do wioski. Tam mam łóżeczko. Musimy się koniecznie przespać, bo nie chcę teraz zginąć. Mam dość dobre itemy. Okej. Przeżyliśmy. Tylko jeszcze trzeba sprawdzić inną ważną rzecz. Okej. Powiększymy i okej. Tu mamy chickeny. Co? Co to jest? Ile tego? Nie, ja sobie zrobię cały set zrobię. Na spokojnie. Dobra. Zaraz sobie skosimy jeszcze to żyto. O, coś tam się... Co to? A, zombie.
A nie, tu są wieśniaki same. To ja idę pokopać ziemię. Okej, mamy łopatę. Szkoda, że nie diamentową. Byłoby trochę szybciej. Tylko chwila. Ile potrzebujemy? Co już 10. level? Fajnie. Jak będziemy mieć enchanting table, to będzie już 50. Dobra. Potrzebujemy. Potrzebujemy. Jeszcze raz. Dwa, trzy, dobra. Idealnie. Czyli będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Razy 3. 21. Dodać 6, 27. 34, ok. Czyli tak naprawdę prawie, no, półtora stak, pół, powyżej połowy, 34, ok. To idziemy kopać. Jakby ktoś nie wiedział, jak zrobić takie dróżki, bo podoba mu się w domku, to te dróżki naciska się prawy i macie taką właśnie ziemię, tylko jak macie kamienną łopatę, nie zrobicie zbyt dużo tej ziemi. Okej, tutaj super pięknie ekstra. Tylko ile ja tego... O, idealnie! O, nie, to już nie biorę, bo po co mi? Zaraz jeszcze zasiejemy. I czy moje obliczenia były dobre? Okej. Chwila prawdy. Nie no, nie chwila, ale... Okej. No, idealnie. Teraz motyka, motyka, motyka. O, 19 ziarenek, nie starczy, szkoda. Kurde. Trzeba szybko siać. Okej. Dobra. Tu mamy już posadzone. Marchewki sobie posadzimy, czemu nie? Może zaraz nam się motyka skończy. Minusem teraz wychodzenia tutaj na ten balkon jest to, że... Okej. To, że te sadzonki możemy sobie zniszczyć. Kurde, szkoda, że... A czy pieczonego ziemniaka da się posadzić? Kurde, nie da.
Okej. Dobra. Nie chcę. Okej, dobra. Jeśli odcinek Wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić lajka, subskrypcję, jak jeszcze tego nie robicie, i komentarz, jak chcecie napisać, z czego mogę jeszcze nagrywać i... No i to wszystko. I to wszystko.